Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak upgrade'nąć Nikon Z8 do najnowszej wersji oprogramowania, czyli tutaj wersji 2.0. W tym celu wchodzimy do menu aparatu, przechodzimy do menu ustawień i wchodzimy tutaj do wersji oprogramowania. Sprawdzamy naszą wersję, czyli mamy 1.01, a będziemy upgrade'ować do wersji 2.0. Jak do tego się zabrać? W tym celu potrzebujemy ściągnąć z oryginalnej stronki Nikona sterownik, który wgramy na jedną z tych kart, zależy, którą posiadacie, może to być ta szybka XQD albo nasza stara złożona karta SD. Tu wgrywamy sterownik oraz bardzo ważnym elementem jest naładowana do pełna bateria, która zapewni nam płynną pracę aparatu, ponieważ nie możemy pozwolić na to, aby aparat nam się wyłączył, ponieważ ten update może trwać nawet do 50 minut. Czyli wchodzimy tutaj na stronkę oryginalną Nikona, wybieramy język, którym chcemy się posłużyć. Możemy wybrać sobie polski albo po angielsku, jak komu pasuje. I przechodzimy aparaty bezlusterkowe. Klikamy, wchodzimy w serię Z i tutaj wybieramy sobie nasz Z8. Wchodzimy w oprogramowanie sprzętowe. To jest nasz bieżący sterownik, a tutaj mamy najnowszą wersję oprogramowania sprzętowego, czyli 2.0. Klikamy wyświetl stronę pobierania. Tutaj mamy dwie opcje, Windows albo Mac. Wybieramy na Windowsa i akceptujemy, aby pobrać nasz sterownik. Pobieramy. Potrwa to, zależy od prędkości waszego internetu. Następnie ten sterownik kopiujemy na naszą kartę SD ze zgranym oprogramowaniem na kartę SD. Umieszczamy ją w aparacie. Włączamy aparat, menu, menu ustawień i wersja oprogramowania. Klikamy i tutaj wchodzimy aktualizuj wersję. Klikamy na OK, czyli aktualizujemy wersję bieżącą na nową 2.0. I to powinno nam zająć około 5 minut. Zostawiamy aparat. Aparat odkładamy, aby nie wcisnąć czegoś, co zakłóci pracę aktualizacji. Jak widzicie, aktualizacja postępuje powolutku, ponieważ jest to potężny upgrade dedykowany wielu funkcjom, a w szczególności bardzo wyczekiwanej opcji śledzenia ptaków. I ta opcja jest bardzo, bardzo wyczekiwana przez posiadaczy Nikona Z8. Wyłączamy aparat.
Włączamy. No i teraz pierwsze uruchomienie na nowym software'ze, czyli sprawdzimy, jaka jest wersja programu. Mamy to, czyli current, obecna 2.00, wcześniejsza była 1.0. No i sprawdzamy teraz, jak tutaj mamy ten autofokus do wykrywania ptaków. Czyli jest, mamy to. A jak to będzie wyglądało w akcji w terenie, to już w następnym odcinku. Pozdrawiam, mam nadzieję, że Wam pomogłem i do zobaczenia w kolejnej patrolu fotograficznym. See ya!